Witam Was serdecznie, chwała Panu Bogu. Witam Was na kanale Jahwe Pamięta, z tej strony Zachariasz. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, w tę wspaniałą sobotę, szabat, pamiątkę dnia odpoczynku, chcę Wam pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego kochanego. Dziękuję Wam w imieniu Majki, Adama, czyli jej ojca, za wszystkie wpłaty, za każdą złotówkę. Zbiórka się udała, została zebrana przed czasem. Wiem, że na pewno wielu z Was wpłaciło pieniądze na to, aby Maja mogła przejść tą kolejną operację, aby mogła być zdrowa. Chwała Panu Bogu, że tak szybko się to wszystko udało w ciągu kilku dni ogólnie, nie? I dużo przed czasem się zbiórka zakończyła. Niesamowite. Jak wspaniali są ludzie i dobrzy i hojni i potrafią dać właśnie takiemu dziecku jakąś nadzieję na to, aby to dziecko mogło żyć normalnie, ale wiadomo, najważniejsza w tym wszystkim to jest modlitwa, bo modlitwa ma ogromną moc i trzeba się modlić dalej za Majkę, jak i za wielu innych takich właśnie dzieci, ludzi na świecie, którzy przechodzą właśnie przez takie rzeczy, przez takie choroby. I no straszne to jest, wiadomo. Ktoś mi jeden brat Dawid napisał mi ciekawy komentarz, że właśnie ludzie teraz na tym świecie to jest chore w ogóle, co się dzieje. Masę pieniędzy wyrzucają na to, żebyśmy się mordowali. Na jakieś rakiety, pistolety, karabiny, bomby. Na wszystkie narzędzia, jakie są mordu człowieka. Na to są pieniądze wydawane, miliony, miliardy na to. Ale na życie człowieka to trzeba naprawdę setki tysięcy, czasami nawet i miliony zebrać na to, żeby ratować ludzkie życie. Przecież to powinno być za darmo. Operacja, żeby uratować czyjeś życie, no powinno, no wiadomo, no ja mówię, no za darmo mi chodzi takie coś, wiadomo, że trzeba było zapłacić lekarzom, doktorom, czy tym wszystkim, którzy się tym, chirurgom, którzy się takim czymś zajmują, ale nie jakieś przeszczepy czegoś, jakieś, nie wiem, no żeby uratować <clears throat> ludzkie życie, trzeba miliardy zapłacić. <clears throat> Przepraszam, nie miliardy, tylko setki tysięcy, miliony. I no to jest chore, no chcą nas wykończyć. Do tego świat zmierza. Zresztą widzimy, co się dzieje na tym świecie. Wojny, nie wojny. I niestety to wszystko jest opisane w Słowie Bożym. Ci, co czytają Słowo Boże, doskonale wiedzą, co się dzieje, o co chodzi. I na tym na razie zakończę w tych sprawach, bo nie chcę mówić o żadnych wojnach, o żadnych innych sprawach. Nie w tej sprawie nagrywam dzisiaj ten film.
Niedługo też nagram film z bratem Marcinem. Brata Marcina poznaliście. Zachęcam również, żebyście weszli na jego kanał Ewangelia w niej życie. On ma kilka nagrań, tylko 7 nagrań. On nagrywa tylko z powołania, jak go Pan Bóg do tego pobudzi. Bacznie zważa na każde słowo i pilnuje swojego języka we wszystkim, co ma powiedzieć. Nawet jak ze mną rozmawia, to człowiek jest bardzo pokorny i no niesamowity człowiek. Chwała Panu Bogu za niego, że przysłał mi takiego brata do mnie. I niedługo będziemy coś też razem nagrywali, za pozwoleniem oczywiście brata Marcina. Ale z tego co wiem, to tak. A my nie będziemy nagrywali w sposób taki, żeby nauczać, bo my nie jesteśmy żadnymi nauczycielami. Ja się nie mienię żadnym nauczycielem. Jak ja bym mógł, nauczyciela mam jednego, Pana Boga Jezusa Chrystusa, ale w taki sposób, takiej rozmowy, takiego podcastu, takiej po prostu, żeby sobie porozmawiać. Wiadomo, nas dzieli spora odległość. Ja aktualnie mieszkam w Polsce, brat Marcin w Anglii, więc kawałek jest i tylko przez internet możemy się łączyć i to jeszcze nagrywam przez Messengera, po prostu włączam nagrywanie i tak leci, bo ja tam nie mam żadnych komputerów i nie znam się nawet na tym za bardzo, na jakimś tam obróbkach, tak czy nie, no nie mam do tego głowy ani ręki, są inni ludzie od tego, wiadomo. Ja to byłem taki prosty chłop z ulicy i zresztą moje świadectwo znacie, proste. Byłem kim byłem, to jest nieistotne, nie jestem tym człowiekiem, najważniejsze kim jestem teraz i trzeba patrzeć cały czas do przodu, iść tą drogą na Pana Jezusa Chrystusa. I dzisiaj mnie tchnęło po prostu, żeby nagrać chwilę, aby porozmawiać z wami. Przeczytałem taki werset z przypowieści Salomona 3:35, a mianowicie ja wam go przeczytam, ja mam tutaj sobie wszystkie wersety mam tutaj układane, musiałem to sobie pozbierać. I jest to werset o człowieku prawym, o prawych ludziach. I napisane jest mianowicie, bo przewrotny jest obrzydliwością dla Pana, lecz z prawymi obcuje on poufnie. Przekleństwo Pana jest w domu bezbożnego, lecz siedzibę prawych on błogosławi. I tak jak jest tutaj napisane, że nasz kochany Pan Bóg ma oczywiście bliską relację z ludźmi prawymi, błogosławi ich dom. Jest to piękny obraz przyjaźni Boga, prawda? Z ludźmi czystego serca. Ja tak się zastanawiałem nad tym, no ale kim jest ten człowiek prawy? Tak, kim są ludzie prawi? Wiadomo, jest napisany człowiek prawy, człowiek sprawiedliwy, ale kim jest? Jaka jest definicja tego człowieka? Jakie są cechy tego człowieka? I dumałem, dumałem. Szukałem w Biblii, Pan Bóg mi objawił Mianowicie też znalazłem, co znaczy słowo. Ja bym chciał to wam przedstawić z mojego punktu widzenia, jak to wygląda. I chciałbym, żebyście ludzie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, sprawdzili w swoich głęboko swojego serca, czy wy takimi ludźmi jesteście. W 100%, czy też nie. I jak znalazłem słowo, znaczenie słowa prawym w języku hebrajskim, słowo to oznacza sadik i to słowo oznacza, słuchajcie, sprawiedliwy, uczciwy, wierny prawu Bożemu. Wierny prawu Bożemu. Ten, który postępuje zgodnie z wolą Boga. Człowiek o czystym sercu i prawego ducha. I jak wiadomo, nie chodzi tutaj o bycie dobrym w ludzkim sensie, ale o życie z Bogiem według Jego Bożych zasad, prawda? Zarówno w czynach, jak i w sercu. No tak to tutaj wygląda. Ale to jest właśnie ciekawe, to słowo, co oznacza słowo człowiek prawy? Wierny, z tłumaczenia z hebrajskiego, wierny prawu Bożemu. A dzisiaj jest tak wiele ludzi, którzy właśnie to prawo odrzuca, mówią, że prawa nie ma i jeżeli ktoś tak robi, ktoś tak czyni, czyli nie ma przykazań dla nich i nie przestrzegają przykazań Bożych, tak jak dzisiejszego dnia, soboty, tylko idą w ten dzień do pracy i balują, czy tam nie wiem, co tam jeszcze robią, zamiast poświęcić ten dzień dla Pana Boga, ten jeden, jedyny dzień, taki znamienny, który jest w tygodniu, którego sam Pan Bóg pobłogosławił. No i jak tacy ludzie mogą się nazwać w takim razie osobami, ludźmi prawymi? No wydaje mi się, że już samo to ich przekreśla i nie są oni osobami prawymi, prawda? Ludźmi prawymi według standardów Bożych. I co nam Biblia mówi o człowieku prawym? Więc ja sobie znalazłem, na przykład w Psalmie 37 jest napisane: patrz na człowieka prawego i zobacz człowieka uczciwego, bo przyszłość należy do człowieka pokoju. I jak tutaj jest opisane, człowiek prawy jest to człowiek, który żyje pokojowo. Patrz na człowieka prawego, zobacz człowieka uczciwego, bo przyszłość należy do człowieka pokoju. No jest, który żyje w pokoju, uczciwie oczywiście. I taki człowiek ma przed sobą błogosławioną przyszłość. W przypowieściach Salomona 10:9 znalazłem: kto postępuje w prawości, chodzi bezpiecznie, lecz kto chodzi krętymi drogami, będzie poznany.
I tutaj jest, co z tego możemy wynieść, że prawość to szczerość, uczciwość i przejrzystość życia. Bez podstępów, bez ukrytych zamiarków. W Habakukach 2:4 znalazłem: sprawiedliwy z wiary żyć będzie. I tutaj apostoł Paweł też się posłużył tym wersetem. Jest cytowany przez apostoła Pawła, prawda? Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. I tutaj możemy wnioskować, że prawość nie wynika tylko z uczynków, ale z wiary do posłuszeństwa Bogu. I jakie są ogólnie cechy człowieka prawego? Czy ktoś się z was nad tym zastanawiał? Jakie są jego cechy? Jaki musi być człowiek? No dokładnie, jakie są cechy człowieka prawego? Ja mam tutaj sobie takie, zaznaczyłem, również z wersetami z Biblii. I człowiek prawy, cechy człowieka prawego, jedną z cech jest, człowiek jest pokorny. I człowiek pokorny nie ufa sobie, ale Bogu. Tylko i wyłącznie Bogu. Nie sobie, nie moje ja, tylko Panu Bogu zaufałem, nie żadnemu człowiekowi innemu, tylko Panu Bogu. Człowiek pokorny, prawdziwie pokorny. I w Psalmie 25:9 mamy napisane takie coś. Prowadzi pokornych drogą prawa i uczy ich drogi swojej. Prowadzi pokornych drogą prawa. Prawa swojego, Bożego. I uczy ich drogi swojej. Kolejną z cech człowieka prawego jest uczciwy w mowie. Taki człowiek ma uczciwość w mowie, czyli nie kłamie, nie obmawia. Jest uczciwy. Kłamstwo dla niego to jest obrzydliwość. Dla człowieka prawego. I w przypowieści Salomona 12:22 znalazłem: ohydą dla Pana są wargi kłamliwe, lecz ci, którzy mówią prawdę, podobają mu się. Tak jak jest tutaj dokładnie opisane. Kolejną cechą człowieka prawego jest to, że taki człowiek jest sprawiedliwy wobec innych. Czyli szanuje ludzi i nie wykorzystuje słabszych. W Psalmie 15 mamy na przykład napisane: Panie, kto przebywać będzie w namiocie Twoim? Kto zamieszka na Twojej górze świętej? Ten, kto żyje nienagannie i pełni to, co prawe, i mówi prawdę w swoim sercu. Nie obmawia językiem swoim, nie czyni zła bliźniemu swemu, ani nie znieważa sąsiada swego. Sam czuje się wzgardzony i niegodny, a czci tych, którzy boją się Pana. Choćby złożył przysięgę na własną szkodę, nie zmieni jej. Pieniędzy swych nie pożycza na lichwę i nie daje się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak czyni, nie zachwieje się nigdy.
Następną cechą człowieka prawego jest czystość serca, czyli człowiek prawy jest czysty w sercu. I taki człowiek czystego serca, on unika zła nawet w swoich myślach. Nie będzie źle myślił, wiecie, jakie są złe myśli. Pewnie nie jednego człowieka, nie jednego z was takie myśli przyszły nieraz do głowy. Ja staram się automatycznie je odrzucać. Automatycznie. I zaraz się modlę, Panie Boże, no, to jest taki mój sposób, uciekam. Ja zawsze się trzymam Pana Jezusa Chrystusa. Jak mówię, trzymajcie się Jezusa, wszystko będzie dobrze, uciekam do Pana Jezusa Chrystusa, nie? Automatycznie. I odrzucam te myśli, bo ja jestem tylko człowiekiem, jak każdy z nas. I przyjdą takie myśli. Diabeł będzie podsycał, podrzucał, spróbował zaszczepić wam daną myśl, wsadzić w wasz umysł, zakorzeniować w waszym sercu. I taki człowiek prawy będzie właśnie czystego serca i będzie unikał właśnie takich złych myśli. I w Psalmie 24:4 mamy napisane: kto ma czyste dłonie i niewinne serce, to nie skłania duszy swej ku próżności i nie przysięga obłudnie. Jak jest jeszcze człowiek prawy? Jaka jest jeszcze cecha człowieka prawego? Ano, kolejną cechą człowieka prawego jest wierność Bogu. A co jest wiernością Bogu? Taki człowiek ufa Bogu, czyli ufa samemu Panu Bogu i zachowuje Jego przykazania. Tak, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Wierność Bogu polega na tym właśnie, że Mu się ufa i zachowujemy Jego przykazania. A wielu, tak jak już mówiłem wcześniej, odrzuca te przykazania, mówi, nie jesteśmy pod prawem. Ja ostatnio robiłem film o tym. Zresztą muszę jeszcze ten film, jakby to powiedzieć, uploadować. Nie uploadować, tylko co ja powiedziałem, uploadować, przepraszam. Muszę jeszcze do tego filmu coś dograć, bo tam dyskusja taka, a to już jest nieistotne, to jest na inny temat, po prostu nagram jeszcze podobny film. Pewnie nie jeden film będę nagrywał o prawie Bożym, o sobocie, bo to jest szalenie ważne. Ludzie lubią to odrzucać, mylą jedno prawo z drugim prawem, ale w każdym bądź razie jedną z cech człowieka prawego jest właśnie wierność Bogu, człowiek, który zachowuje właśnie Jego przykazania i ufa samemu Panu. I w Psalmie 112 mamy napisane takie coś. Alleluja. Błogosławiony mąż, który boi się Pana i rozmiłował się w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie możne na ziemi. Pokolenie prawych będzie błogosławione. Tu jest jasno stwierdzone, że człowiek właśnie prawy przestrzega przykazań Bożych i który boi się Pana i się rozmiłował w tych przykazaniach, prawda?
I taki człowiek, takie pokolenie takiego człowieka będzie błogosławione. Jaki jest jeszcze człowiek prawy? Jaka jest jeszcze cecha człowieka prawego? Ano, taki człowiek jest miłosierny, czyli pomaga również potrzebującym, prawda? I w przypowieściach Salomona 29:7 napisane jest: pobożny zajmuje się sprawą ubogich, lecz bezbożny w ogóle na nią nie zważa. Czyli miłosierdzie polega na tym, że wiadomo, pomagamy innym, litujemy się nad ubogimi, pomagamy tym, co są w potrzebie. Taki człowiek jest człowiekiem prawym, jest miłosierny. Jest również w Nowym Testamencie opisane na temat, jest w ogóle Nowy Testament podchodzi zupełnie już inaczej do tego kontekstu, nie inaczej, tylko idea człowieka prawego zostaje pogłębiona w Nowym Testamencie. Na przykład Józef, mąż Marii, to jest Mateusza, jak mam tutaj Mateusza 1,19, nazwany jest człowiekiem prawym, bo postąpił łagodnie i z miłosierdziem. A co wtedy Józef zrobił? On chciał uciec, prawda? Jest napisane, a Józef, mąż jej, będąc prawym i nie chcąc jej zniesławić, miał zamiar potajemnie ją opuścić. Wiadomo, dlaczego chciał opuścić, bo nie chciał zniesławić, nie chciał, żeby pewnie Maria była w tamtych czasach to chyba ukamienowana za cudzołóstwo, bo tak sądził. No ale wiadomo, Pan Jezus Chrystus to żywy Bóg w ciele, który przyszedł, został poczęty z Ducha Świętego a Józef właśnie jako człowiek prawy, jak jest tutaj opisane, nie chciał jej zniesławić i chciał potajemnie uciec. Również Pan Jezus uczy nas ogólnie w Nowym Testamencie, że prawdziwa prawość przewyższa legalizm. Mamy to w Mateusza 5:20. Jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. No i tutaj prawość serca jest ważniejsza niż sama zewnętrzna poprawność, prawda? Czyli prawość waszego serca, to jaki stan macie z waszego serca, niż to, co pokazujecie na zewnątrz, czyli nie mamy się, wiecie, jak faryzeusze chodzili, się tym obnosili, jacy to oni nie są, a w środku byli po prostu jak groby pobielane, prawda? Czyli w skrócie, co tutaj ja wam powiedziałem, kim jest człowiek prawy.
Czyli człowiek prawy to ten, który żyje w zgodzie z Bogiem, przestrzega Jego przykazań, postępuje uczciwie wobec innych, ma czyste serce i kieruje się wiarą, a nie pychą. I na przykład w psalmie, jeżeli tacy będziemy, to jest taka obietnica, która jest właśnie, tacy będziemy chodzili cały czas, będziemy ludźmi prawymi. Obietnicą taką, którą dał nam Pan Bóg, są dwie ogólnie, jedna, dwie, można powiedzieć. Mamy w psalmie 37. Prawi posiądą ziemię i zamieszkają na niej na wieki. Czyli jak będzie stworzone nowe niebo i nowa ziemia. Ale jest jeszcze, to się łączy również z tym, co jest opisane w objawieniu 22:11, bo człowiek prawy to jest ten, który przestrzega przykazań Bożych, prawda? Między innymi. Więc błogosławieni, którzy wypełniają Jego przykazania, aby mieli prawo do drzewa życia i aby weszli przez bramy do miasta. I to jest najważniejsze właśnie, człowiek prawy, czystego serca, który się kieruje wiarą, a nie pychą, postępuje uczciwie wobec innych, przestrzega Jego przykazań, będzie miał właśnie, będzie błogosławiony i będzie miał prawo do drzewa życia i aby mógł wejść przez bramy miasta oraz do nowej ziemi i zamieszka na niej na wieki. I tego wam, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, z głębokiego serca życzę, aby każdy z was chodził i postępował uczciwie, był człowiekiem prawym i abyśmy spotkali się wszyscy razem, wspólnie przy stole i biesiadowali z naszym kochanym Panem Bogiem, Jezusem Chrystusem. W tym lub w przyszłym życiu. Czy Pan Bóg przyjdzie teraz, bo nie wiemy, dlatego mówię w tym lub w przyszłym życiu. Być może Jego przyjście będzie po tym, jak my sami odejdziemy już z tego świata wcześniej. W każdym bądź razie to tyle, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć, bo mnie to tak zastanowiło właśnie, kim jest człowiek prawy, jakie są jego cechy, czym się kieruje człowiek prawy. I poszperałem, pogrzebałem, Pan Bóg mi pokazał. Chciałem wam to, natchnęło mnie to, żeby wam to przekazać. Wiadomo, dużo ludzi się kieruje tym, człowiek prawy czyta takie coś, człowiek prawy, czystego serca, sprawiedliwy, ale tak naprawdę nie wiemy, jakie są cechy człowieka prawego. I na przykład ilu z was wiedziało o tym, że człowiek prawy, nawet z hebrajskiego, tak jak ja tutaj miałem, co ewidentnie z hebrajskiego, co oznaczy to słowo, czyli sadik, to jest też ten, który jest wierny prawu Bożemu, czyli przestrzega przykazań Bożych. Wiedział to ktoś z was? No pewnie większość, którzy czytają tą Biblię, chodzą pod tak zwaną hiperłaską, nie wiedzą o tym. Przez to popełniają szalenie złą rzecz, nie przestrzegają soboty, przykazania Bożego, bo oni sobie wycięli to, wiecie, wszystkich, oni przestrzegają wszystkie 9, ale to jedno ucięli. No to jak taki człowiek, jak już mówiłem, może być człowiekiem prawym? No, to tyle, co chciałem wam przekazać. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Ja nie jestem jakimś krasomówcą, nie jestem nauczycielem, ja się staram to powiedzieć po swojemu, mam ubogi język, nie jestem osobą mądrą i ani żadną uczoną, ani wybitną. Na ludzki taki rozum po swojemu chciałem wam to przekazać, żeby do kogoś to dotarło, choćby do jednej osoby, aby mnie zrozumiała. Jeśli ktoś mnie zrozumiał ogólnie w tym, co tutaj przekazałem, wiadomo, na tym mi najbardziej zależy, żeby chociaż jedna osoba się nawróciła z tych ludzi, którzy mnie tutaj oglądają, bo pewnie oglądają mnie osoby również nienawrócone. Ogólnie mało osób mnie ogląda, coraz mniej, ale to nie chodzi o to, jaka jest liczba i chodzi, nawet jakby mnie oglądały tylko dwie osoby, jedna z tych osób będzie nienawrócona, to bardzo mi zależy na tym, aby Ewangelia dotarła i Słowo Boże dotarło właśnie do takiej osoby, która jest nienawrócona, aby poszła za Panem Bogiem Jezusem Chrystusem, oddała Mu swoje życie, wyznała Mu swoje grzechy, ustanowiła Pana Boga Jezusa Chrystusa swoim Panem, Bogiem i Królem nad swoim życiem, zaczęła pokutować, chodziła ścieżkami Pana, trzymała się tylko Jezusa. Ja wiem, że taka osoba będzie miała odmienione życie i wszystko się ułoży takiej osobie. Tak jak w moim przypadku to było. Ja wiem, jakim ja byłem człowiekiem, ludzie też wiedzą, jakim ja byłem człowiekiem i przed nawróceniem. Po nawróceniu, wiadomo, dużo się zmienia. U niektórych, no ale życie jest piękniejsze. I mimo tutaj krótkich cierpień, jakie będziemy mieli tutaj na ziemi, chociaż dla człowieka wydają się one, dla niektórych wydają się być może one z ludzkiego punktu widzenia długie, to jeśli spojrzymy na wieczność, na to, tam gdzie nie będzie już tego cierpienia, jest to nic, jest to chwila. Więc warto tutaj tą chwilę przecierpieć. Niektórzy wiadomo, no, Pan Jezus Chrystus cierpiał, apostołowie cierpieli i my będziemy również cierpieli. Ale jeżeli będziemy chodzili, będziemy ludźmi prawymi, tak jak ja tutaj wam powiedziałem, jacy tacy ludzie są, kroczyli drogami, ścieżkami Pana, to Pan Bóg będzie z nami, będzie nam błogosławił. I niczego nam nie będzie brakowało, o nic nie będziemy się musieli martwić. Będą próby, będą doświadczenia, każdy z nas je przechodzi, będą upadki, ja upadam, ale podnosi choćby sprawiedliwy upadł i 70 razy, to i Pan go podniesie, tak jak Pan sprawiedliwy, czyli człowiek prawy. Pan go podniesie i taki człowiek nie musi się o nic martwić. No chyba że sam już taki człowiek podepcze, jeśli zostanie ochrzczony Duchem Świętym oczywiście, podepcze ofiarę Chrystusa, to dla takiego człowieka nie ma już nadziei. Niestety lepiej dla niego by było, żeby wcześniej nie posmakował tego. To wszystko, co chciałem wam przekazać. Zachęcam was również do czytania Słowa Bożego, jak zawsze.
Słowo Boże jest to żywy chleb z nieba, który dostajemy, którym mamy się karmić, karmić naszego ducha. Ja na przykład jak się budzę, to automatycznie się modlę, automatycznie z łóżka na kolana, na łóżku jeszcze jestem na kolanach, automatycznie się modlę, dziękuję Panu Bogu. Jeszcze jestem taki zakręcony, wiadomo. I zanim zjem, to się posiłkuję Słowem Bożym najpierw. Najpierw ducha karmię swego, żeby być naładowany na cały dzień i później jem to, co trzeba jeść, tutaj ciało nakarmić, bo tak jesteśmy zbudowani z ciała i z ducha i wtedy zaczynam normalnie dzień. Błogosławię Was w ten wspaniały dzień sobotni z całego serca. Jeżeli możecie, proszę Was o łapkę w górę, o polubienie, o zostawienie jakiegoś komentarza, aby to docierało do innych ludzi również, aby ludzie się nawracali. Mi tam nie zależy na jakimś tam, nie wiem, ja nie gonię na... Nie jestem na żadnych zawodach, na wyświetleniach czy na subskrypcjach, tylko chodzi mi, aby łowić ludzkie dusze. Jestem rybakiem ludzkich dusz, na tym mi właśnie zależy, z całego serca, aby się ludzie nawracali i szli za naszym kochanym Panem Bogiem Jezusem Chrystusem. Do tego zostałem powołany i naprawdę na tym mi z całego serca zależy. Błogosławię Wam z całego serca, błogosławionej soboty. Jak zawsze, trzymajcie się Jezusa, wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.